Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otuliły Ciebie i Twoich bliskich. Od dawna próbuję zwrócić Twoją uwagę, znaleźć chwilę w Twoim dniu, abyś usłyszał to, co mam Ci do powiedzenia. Dziś, z całym moim miłością i troską, przechodzę od razu do sedna. Jeśli zignorujesz tę wiadomość, za 7 minut możesz tego żałować, ponieważ te słowa są pilne. Niosą odpowiedź, o którą tak długo prosiłeś i mogą odmienić to, co wydaje się bez rozwiązania. W codziennym biegu, między obowiązkami a zmartwieniami, łatwo jest przeoczyć małe gesty lub słowa pełne znaczenia. Ale teraz jest czas, aby się zatrzymać i posłuchać. Nie odrzucaj tego, bo właśnie poprzez te słowa chcę dotknąć Twojej duszy w wyjątkowy sposób. Otwórz się na to, co mam Ci do powiedzenia, bo to jest coś większego niż jakakolwiek codzienna rozproszenie. Ile razy w poszukiwaniu odpowiedzi lub wskazówek czujesz, że czegoś Ci brakuje? Ile razy wydaje Ci się, że jestem daleko, podczas gdy w rzeczywistości jestem tuż obok? Mówię na różne sposoby, ale nie zawsze to zauważasz. Czasami przemawiam przez kogoś, kto przynosi Ci słowo mądrości, innym razem przez myśl, która pojawia się w Twoim umyśle i przynosi ukojenie lub jasność. Jeśli się zatrzymasz i spojrzysz, zobaczysz, że nawet najprostsze chwile mogą zawierać odpowiedź, której tak bardzo oczekujesz. Mój głos nie ogranicza się do spektakularnych wydarzeń. Objawia się w prostocie, w niespodziewanym, w tym, co łatwo przeoczyć. Jeśli dziś coś Ci wysłałem, to dlatego, że wiem, że tego potrzebujesz właśnie teraz. Rozejrzyj się wokół siebie i zwróć uwagę. Może właśnie w momencie, gdy miałeś zamiar się poddać, pojawił się drobny gest lub słowo niczym promień światła. To nie było przypadkowe. Wszystko, co robię, ma cel, a moim największym pragnieniem jest, abyś poczuł głębię mojej miłości i zdał sobie sprawę, że nigdy nie jesteś zagubiony ani porzucony. Przestań myśleć, że musisz stawić czoła wszystkiemu sam lub że ciężar, który niesiesz, jest większy, niż możesz udźwignąć. Znam Cię lepiej niż ktokolwiek inny i wiem, jaka siła w Tobie drzemie. Nawet w dniach, kiedy czujesz się słaby, chcę, abyś wiedział, że Cię podtrzymuję. Nie ma trudności, która mogłaby Cię ode mnie oddzielić, a nawet jeśli nie rozumiesz, dlaczego coś się dzieje, działam dla Twojego dobra. Jeśli czujesz, że czekasz na coś wielkiego, wiedz, że często przemiany zaczynają się od szczegółów. Nie lekceważ małych kroków, które robię w Twoją stronę. Niosą one w sobie moc czegoś większego, niż możesz sobie wyobrazić. I nie myśl, że nie słyszę Cię, gdy mnie wołasz, nawet w myślach. Każda prośba, każde słowo skierowane do mnie jest ważne. Nigdy ich nie zapominam. Wszystko, co teraz przeżywasz, ma sens, który stopniowo się ujawni. Chcę, abyś wiedział, że czeka na ciebie droga pełna radości i pokoju, ale musisz być czujny.
Nie pozwól, aby zmartwienia życia oddaliły Cię ode mnie. W każdej chwili przesyłam Ci przypomnienia o mojej miłości, ale musisz być gotowy, aby je dostrzec. Jeśli dziś czujesz, że przegapiłeś jakąś okazję, wiedz, że sam fakt, że jesteś tutaj i słuchasz tych słów, jest dowodem na to, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć zwracać uwagę. Napisz w komentarzach: przyjmuję wezwanie Boga w moim życiu. Dziś chcę, abyś zrozumiał, że istnieje większy plan na Twoje życie, coś, co wykracza poza to, co możesz teraz zobaczyć lub pojąć. Znam każdy szczegół tego planu i każdego dnia pracuję, aby go wypełnić. Nie chcę jednak, abyś dźwigał ciężar prób zrozumienia wszystkiego od razu. Uwierz mi, wystarczy, że zaufasz, iż prowadzę cię właściwą drogą. Nawet kiedy wszystko wydaje się zagmatwane, jestem z tobą. Znam twoje serce jak nikt inny. Wiem, co czujesz, jakie wątpliwości nosisz w sobie, jakie lęki, których czasem nie potrafisz nawet wyrazić słowami. Dlatego nigdy z ciebie nie rezygnuję. Nigdy cię nie opuszczam. Jestem tutaj, nawet w chwilach, gdy czujesz się najbardziej zagubiony. Chcę, abyś wiedział, że moje wezwanie jest dowodem mojej troski i miłości do ciebie. To nie są przypadki ani zwykłe zbiegi okoliczności. One są po to, by przypomnieć ci, że bez względu na wszystko, nigdy nie jesteś sam w tej drodze. Właśnie dziś, zaledwie kilka minut temu, wysłałem ci jedno z takich wezwań. Mogło to być coś subtelnego, może tak drobnego, że tego nie zauważyłeś. Wiem, jak codzienność potrafi być pełna rozproszeń, jak twoje myśli mogą być zajęte wieloma sprawami naraz. Ale chcę, abyś w tej chwili otworzył się na to, co próbuję ci powiedzieć. To jest moment, aby się zatrzymać, odetchnąć i posłuchać. Jesteś tu teraz, bo tak chciałem. Nic w twoim życiu nie dzieje się przypadkiem, a każdy szczegół, choćby wydawał się prosty, niesie coś przygotowanego specjalnie dla ciebie. Jeśli spojrzysz na swoje życie uważniej, zobaczysz, że mówiłem do ciebie na wiele sposobów. Mogło to być w rozmowie z kimś, kto przyniósł właściwe słowo we właściwym czasie. Mogło to być w myśli, która pojawiła się nagle i pozwoliła ci spojrzeć na wszystko inaczej. A może w ciszy, w chwili, gdy poczułeś niespodziewany spokój. Nie przemawiam tylko słowami, ale także gestami, wydarzeniami, wszystkim, co porusza twoje serce. Moja obecność jest w szczegółach, a te szczegóły to mój sposób, aby powiedzieć ci, że cię kocham i troszczę się o ciebie. Może teraz czujesz, że brakuje ci kierunku. Że rzeczy nie dzieją się tak, jak sobie wyobrażałeś, albo że brakuje ci jasnej odpowiedzi na to, co cię martwi. Ale chcę, abyś wiedział, wszystko jest pod moją kontrolą. Widzę to, czego ty nie widzisz. Wiem, czego potrzebujesz, zanim sam to zauważysz. I co więcej, przygotowuję drogę, aby to, czego tak bardzo pragniesz, mogło się wydarzyć we właściwym czasie. Podczas gdy ty czekasz, ja działam. Gdy pytasz dlaczego, ja kształtuję każdy szczegół dla twojego dobra.
Wiem, że czasem trudno w to uwierzyć. Patrzysz na okoliczności wokół siebie i czujesz się ograniczony przez wątpliwości, niepewność co do przyszłości. Ale chcę, abyś pamiętał, że to ja Cię stworzyłem i znam wszystkie Twoje zdolności. Wiem, że jest w Tobie coś wyjątkowego, coś, czego może jeszcze nie dostrzegłeś. Dlatego nie przestaję do Ciebie mówić, stawiam na Twojej drodze wezwania, pokazuję, że możesz więcej, niż myślisz. Chcę, abyś wiedział, że z odwagą możesz pokonać każdą przeszkodę. Kiedy spojrzysz wstecz, zauważysz, że wiele Twoich modlitw już zostało wysłuchanych. Może w sposób, którego się nie spodziewałeś, ale zawsze z moją troską. Ponieważ widzę to, czego Ty nie widzisz. Mój czas jest inny niż Twój, ale jest doskonały. Nawet w chwilach, gdy myślisz, że nic się nie dzieje, ja działam. Przygotowuję wszystko, abyś otrzymał to, co najlepsze dla Ciebie. Nie ignoruję żadnej Twojej modlitwy. Każde słowo, które do mnie kierujesz, jest ważne, a ja przechowuję je wszystkie w swoim sercu. Napisz w komentarzach, uznaję miłość Boga w moim życiu. Wiem, że są dni, kiedy patrzysz w niebo i zastanawiasz się, czy Twoje słowa do mnie docierają, czy Twoje najgłębsze myśli są słyszane. Znam ciężar tych pytań i rozumiem zmęczenie, które pojawia się, gdy wydaje się, że oczekiwanie nie ma końca. Ale chcę, abyś wiedział z całą pewnością, że w tej chwili wątpliwości jestem bliżej Ciebie niż kiedykolwiek. Niosę Cię na rękach, podtrzymuję Twoje siły i dbam o każdy szczegół, abyś mógł przejść przez ten etap, nawet jeśli teraz wszystko wydaje się mroczne. Moje wezwanie to mój sposób, aby przypomnieć Ci, jak bardzo jesteś dla mnie cenny. Jest ono wokół Ciebie, w każdym szczególe, który może pozostać niezauważony. Mówię do Ciebie poprzez proste gesty, poprzez nieoczekiwany komfort, który pojawia się w środku burzy, poprzez pokój, który nagle wypełnia Twoje serce. Nie chcę, abyś zgubił się w strachu lub zmartwieniach. Chcę, abyś zrozumiał, że dbam o wszystko, że żaden z Twoich dni nie umyka moim oczom. Nawet kiedy czujesz, że wszystko się rozpada, wiedz, że Cię podtrzymuję i poruszam elementy w odpowiednim czasie. Znam trudności, z którymi się zmagasz. Nie ignoruję chwil, gdy Twoje kroki chwieją się, ani dni, gdy brakuje Ci siły. Ale to właśnie w te dni, szczególnie w nie, zbliżam się jeszcze bardziej. Chcę Ci pokazać, że nie jesteś sam. Nigdy nie będziesz. Chcę dać Ci odwagę, aby iść dalej, aby zmierzyć się z tym, co wydaje się niemożliwe. Nie ma ani jednego marzenia, które nosisz w sercu, którego bym nie znał. Każde pragnienie, każda troska, każda chwila, w której walczyłeś, aby pozostać silnym, jest przechowywana w moim sercu. Gdybyś mógł zobaczyć, co dla ciebie buduję, nie miałbyś już żadnych wątpliwości. Nic z tego, z czym się mierzysz, nie jest na próżno. Każda trudność ma swój cel, każda łza ma swoje znaczenie.
Chcę, abyś wierzył, że droga, którą dla Ciebie przygotowuję, jest większa i piękniejsza, niż możesz sobie wyobrazić. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie układa, ja działam, kształtuję wszystko tak, aby koniec był doskonały. Nie pozwól, aby okoliczności przemawiały głośniej niż mój głos w Twoim życiu. Zaufaj temu, co robię, bo wszystko jest pod moją kontrolą. Jesteś kochany miłością, której nic na tym świecie nie może wyrazić. Jest to miłość pełna, bez skaz, bez granic. Znam każdy szczegół o Tobie, nawet te, które wolisz ukryć, a mimo to wybrałem, aby Cię przyciągnąć bliżej siebie. Masz wartość, której nie da się zmierzyć, drogocenne życie stworzone do czegoś znacznie większego, niż możesz teraz zobaczyć. Nie ma znaczenia, ile razy czułeś, że nie jesteś wystarczająco dobry, lub ile razy myślałeś o poddaniu się. Jestem tutaj, zawsze trzymając Cię za rękę, zawsze mówiąc Ci, że czeka na Ciebie piękna droga pełna znaczenia. A teraz, w tej chwili, proszę Cię, abyś odpoczął. Powierz wszystkie swoje troski, swoje wątpliwości i swoje lęki w moje ręce. Nie musisz dźwigać tego ciężaru sam, bo nie został on stworzony, abyś go nosił. Pozwól mi zadbać o każdy szczegół. Przyjmij wezwania, które umieszczam na Twojej drodze. Mogą one nie przynieść wszystkich odpowiedzi od razu, ale stopniowo rozjaśnią to, co trzeba zrozumieć. Wszystko ma swój czas, a w moim czasie wszystko się ułoży. Napisz w komentarzach, powierzam moje troski w ręce Boga. Wiem o udrękach, które Cię trapią. Znam lęki, które pochłaniają Twoje myśli, bóle, które ciążą na Twoich ramionach i marzenia, które wydają się odległe, prawie nieosiągalne. Ale dzisiaj chcę, abyś usłyszał mój głos i poczuł moją troskę. Chcę, abyś wiedział, bez cienia wątpliwości, że nigdy nie będziesz sam. Jestem przyjacielem, który nigdy nie opuszcza, ojcem, który podtrzymuje, prowadzi i kocha bez ograniczeń. W najtrudniejszych dniach, w momentach największej samotności, jestem obecny, odnawiam Twoje siły, ocieram Twoje łzy i przynoszę ulgę, jaką tylko moja miłość może zaoferować. Moim pragnieniem jest wypełnić Twoje serce pokojem, pocieszeniem i nadzieją. Chcę, abyś nawet pośród burz dostrzegał wezwania, które wysyłam, nawet jeśli są subtelne. Otwórz swoje serce, otwórz oczy, aby dostrzec to, co Cię otacza. Nie ma niczego w Twoim życiu, co umknęłoby mojej uwadze. Jestem uważny na każdy szczegół, a nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz, wszystko współdziała dla większego celu. Chcę, abyś zaufał, że czas odpowiedzi jest doskonały, ponieważ moja mądrość nigdy nie zawodzi. Każda modlitwa, którą wypowiadasz, jest słyszana, każdy krzyk jest przyjęty, a moja odpowiedź przyjdzie w odpowiednim czasie. Wiem, że często brzemię wydaje się zbyt ciężkie.
Są bóle, które wydają się nie mieć końca, walki, które wydają się nie do pokonania i sytuacje, które wystawiają Twoją wiarę na próbę. Ale chcę, abyś pamiętał, kim jestem. Jestem Bogiem, który uzdrawia, który odnawia, który przywraca to, co wydawało się stracone. Tym, którzy walczą o zdrowie, przynoszę moją uzdrawiającą moc, dotykam każdej komórki, przynoszę ulgę w bólu i pokój serkom pełnym lęku. Chcę, aby wiedzieli, że nawet w oczekiwaniu działam, dbam o każdy szczegół. Zdrowie zostanie przywrócone, a w międzyczasie serce zostanie wzmocnione pewnością mojej obecności. Jeśli jesteś obciążony troskami materialnymi, wyzwaniami, które wydają się większe niż Twoje możliwości, wiedz, że jestem Bogiem, który zapewnia. Żadna Twoja potrzeba nie jest mi nieznana. Otwieram drzwi, o których nawet nie śniłeś, przygotowuję możliwości i tworzę ścieżki zaopatrzenia. Chcę, abyś ufał, że we mnie nigdy nie zabraknie Ci tego, co niezbędne. Obfitość, którą oferuję, nie jest mierzona tylko tym, co widoczne, ale pokojem i troską, które wypełniają Twoje życie w sposób kompletny. Nawet w trudnościach chcę, abyś znalazł siłę i bezpieczeństwo, wiedząc, że wszystko jest w moich rękach. Dla tych, którzy zmagają się z lękiem, smutkiem i strachem, chcę wysłać pokój, który uspokaja to, czego żadne ludzkie zrozumienie nie może osiągnąć. W chwilach samotności to ja wypełniam najgłębsze pustki duszy. Chcę osuszyć Twoje łzy, uleczyć Twoje rany i na nowo rozpalić nadzieję w Twoim sercu. Cierpienie teraz jest małe w porównaniu z tym, co dla Ciebie przygotowałem. Chcę, abyś wiedział, że jestem blisko, że moja miłość jest silniejsza niż jakikolwiek ból i że, bez względu na trudność drogi, nigdy nie będziesz musiał stawić jej czoła samotnie. Nieustannie wysyłam sygnały, że jestem obecny. Chcę, abyś był bardziej na to wyczulony. Uśmiech, który cię spotyka w trudny dzień, dźwięk natury, powiew wiatru na twojej twarzy, to wszystko są przypomnienia o mojej trosce o ciebie. Chcę, aby te małe gesty dotknęły twojego serca, abyś poczuł, jak bardzo jestem blisko. Moja wiadomość o miłości jest wszędzie, wystarczy, że pozwolisz sobie ją dostrzec. Nie ma ani jednej chwili w twoim życiu, w której nie byłbyś pod moją uważną i pełną miłości opieką. Dziś przekazuję Ci moją obietnicę troski, ochrony i obecności. Wszystko, czego szukasz we mnie, jest przygotowywane, a czas ujawni to, czego teraz możesz nie rozumieć. Napisz w komentarzach: mam Boga, który mnie kocha i troszczy się o mnie. Dziś chcę, abyś zrozumiał, że nic w Twoim życiu nie dzieje się przypadkiem ani nie jest poza moją kontrolą. Każdy Twój krok jest obserwowany z miłością, a każda sytuacja, z którą się mierzysz, ma swój cel. Jestem Twoim schronieniem, Twoją siłą i Twoim bezpieczeństwem. Gdy pokładasz swoją ufność we mnie, jesteś pod moją ochroną i moją stałą opieką.
Być może nie rozumiesz tego, co się teraz dzieje, ale nie chcę, abyś stracił pewność, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy mi ufają. Mądrość, której potrzebujesz, aby podejmować decyzje, siła, której ci brakuje i wiara, która wydaje się chwiać, to wszystko wkładam w twoje serce. Nie ma wyzwania, z którym musiałbyś mierzyć się sam, bo jestem tym, który kroczy u twego boku, który walczy za ciebie i który przemienia trudności w możliwości twojego wzrostu. Wiele z twoich próśb dociera do mnie, zanim jeszcze zostaną wypowiedziane. Znam słowa, których nie potrafisz powiedzieć, pragnienia, których nie masz odwagi wyrazić, bóle, które starasz się ukryć. Widzę to wszystko i, nawet jeśli twoje usta milczą, twoje serce mówi, a ja słyszę każde jego bicie. Chcę, abyś wiedział, że twoje marzenia są bezpieczne w moich rękach. Nie zostały zapomniane, a mój plan dla twojego życia jest pełen miłości, dobroci i rzeczy większych, niż możesz sobie wyobrazić. W momentach, gdy oczekiwanie wydaje się zbyt długie, a cisza zbyt ciężka, chcę, abyś ufał. Każda chwila to okazja, by kształtować twoje serce, wzmacniać twoją wiarę i przygotować cię na to, co nadejdzie. Działam, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Moja opieka jest w każdym szczególe, a to, co dziś wydaje się opóźnieniem, jutro stanie się powodem radości i wdzięczności. Kiedy czujesz, że droga staje się trudna, a siły zaczynają słabnąć, pamiętaj, że to ja jestem źródłem Twojej odnowy. Szukaj u mnie pocieszenia, którego nikt inny nie może Ci dać. W chwilach, gdy wszystko wydaje się rozpadać, spójrz na mnie, bo to ja podnoszę, podtrzymuję i przynoszę pokój zbolałemu sercu. Chcę, aby Twoja wiara pozostała niezachwiana, nawet gdy otaczająca Cię rzeczywistość zdaje się nie zmieniać. Nie to, co widzisz, jest najważniejsze, ale to, co ja robię, a to zobaczysz w odpowiednim czasie. Dziś, gdy powierzysz mi swoje troski, swoje wątpliwości i swoje lęki, chcę, abyś zaufał, że wszystko jest pod kontrolą. Bez względu na to, jak trudne to się wydaje, jestem Bogiem, który przemienia, który przywraca i który przynosi życie tam, gdzie wcześniej była tylko ból. W momentach niepewności chcę, abyś powtarzał sobie, Bóg troszczy się o każdy szczegół mojego życia. Napisz w komentarzach, Boże, ufam Twoim obietnicom pokoju, miłości i dobrobytu. Jestem Twoim Bogiem, Twoim fundamentem, bezpiecznym portem pośród wszystkiego, co świat może rzucić przeciwko Tobie. Niezależnie od tego, co dzieje się wokół Ciebie, ja pozostaję niewzruszony i niezachwiany. Gdy wszystko wydaje się rozpadać, gdy wątpliwości napływają jak fale, próbując zatopić Cię w strachu, spójrz na mnie. Jestem tym, który nigdy się nie zmienia, nigdy nie zawodzi, nigdy nie opuszcza.
Jestem tutaj, by podtrzymywać Cię, by być solidną podstawą, na której możesz budować każdy szczegół swojego życia, z pewnością, że nic nie zostanie zachwiane, dopóki trwasz we mnie. Świat przynosi zamęt, chaos, hałas. Łatwo zgubić się wśród tylu głosów, które próbują odebrać Ci pokój, ale chcę, abyś wiedział, że istnieje pokój, który tylko ja mogę dać. Ten pokój nie zależy od okoliczności wokół Ciebie, ani od odpowiedzi, na które czekasz, ani od zmian, których pragniesz. To dar płynący z mojego serca do Twojego, spokój, który ogarnia Cię, nawet gdy wszystko wokół wydaje się poza kontrolą. Otwórz swoje serce na ten pokój, ponieważ jest on odzwierciedleniem mojej troski, przypomnieniem, że to ja panuję nad wszystkim. Chcę, abyś w każdej chwili, zarówno w dobrych, jak i trudnych, trzymał się mnie. Nie czekaj na rozpacz, aby mnie szukać, ani na obfitość, aby mi dziękować. Jestem tutaj, właśnie teraz, gotowy, aby Cię wysłuchać, przyjąć, wzmocnić. Nie ma znaczenia, jak wielkie są Twoje wątpliwości, czy jak głęboki jest Twój ból. Jestem większy niż to wszystko. Jestem tym, który może przemienić niemożliwe w możliwe, który może przynieść życie tam, gdzie wcześniej było tylko rozpacz. Jeśli czujesz, że Twoje modlitwy często pozostają bez odpowiedzi, chcę, abyś wiedział, że każde słowo, każda myśl skierowana do mnie, każde westchnienie wypływające z Twojego serca, słyszę. Nawet to, co wydaje Ci się zbyt małe, by mi powierzyć, dostrzegam. Nic nie umyka mojej uwadze, bo jesteś cenny. Twoje życie ma znaczenie, Twoje pragnienia, Twoje troski, Twoje lęki, wszystko to przyjmuję z miłością. Ale pamiętaj, że moja odpowiedź zawsze przychodzi w doskonałym czasie, we właściwy sposób. Nie martw się, jeśli teraz tego nie rozumiesz, pewnego dnia wszystko stanie się jasne. Gdy czujesz się zmęczony, przygnębiony, gdy ciężar świata wydaje się nie do zniesienia, chcę, abyś oddał mi to wszystko. Nie ma ciężaru zbyt wielkiego, którego nie mógłbym odjąć. Moim pragnieniem jest, abyś zaufał mi na tyle, by odpocząć, wiedząc, że o wszystko się troszczę. Nie śpiesz się, nie martw się wynikami, które jeszcze nie nadeszły. Wszystko dzieje się we właściwym czasie, a mój plan dla ciebie jest zawsze dobry. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, nawet gdy wydaje się, że nic się nie zmienia, ja działam. Chcę również, abyś wiedział, że twoja wiara, nawet mała, jest potężna. Nie daj się zwieść myśleniu, że musisz mieć wszystko pod kontrolą lub być silnym przez cały czas. Wystarczy zaufać, wystarczy mnie szukać, nawet gdy twoje siły są na wyczerpaniu. Nie zapominam o tobie. Jestem Bogiem, który wszystko widzi, wszystko wie, o wszystko dba. Kształtuję twoje życie moimi rękami pełnymi miłości, tworząc coś, co cię zadziwi. Nie poddawaj się, dziecko.
Nie trać nadziei, bo to ona łączy Twoje serce z moim. Dziś stawiam na Twojej drodze przypomnienia, że jestem tutaj. Może to być małe wezwanie, słowo, które przynosi pocieszenie, chwila niespodziewanej ulgi, uśmiech, który ogrzewa serce. Chcę, abyś był wrażliwy na te znaki, bo są to moje dary dla Ciebie. Nie lekceważ tych gestów, choćby wydawały się niewielkie. Są one odzwierciedleniem mojej miłości do Ciebie, przypomnieniem, że jesteś bezpieczny w moich rękach. Każda modlitwa skierowana do mnie nie pozostaje bez odpowiedzi. Każde wołanie, każda łza, każda prośba słyszę i przyjmuję z miłością. Chcę, abyś zaufał, że działam w Twoim życiu, nawet teraz, gdy słuchasz tych słów. Chcę, aby pokój, który pochodzi ode mnie, wypełnił Twoje serce, przynosząc nadzieję na dni, które nadejdą. Napisz w komentarzach: odpoczywam w Bogu, bo wiem, że On działa w moim życiu. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zapisz się, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które chcę przekazywać do Twojego serca. Razem umocnijmy tę więź, gdzie zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.